Pokazujcie, jak kamraci potrafią się uśmiechać, wspierać. Pamiętajmy sobie, mamy to w sercach, to trzeba tylko odkopać. W sercach mamy walkę o polskość i w sercu mamy prawdziwą sympatię do naszych rodaków. Przypomnijcie sobie, jak potrafiliśmy się wspierać, jak karmić cudze dzieci. Kiedy obcy podchodził, poprosił o szklankę herbaty, to dostał nie tylko herbatę, ale dostał jeszcze parę kanapek na drogę, bo trzeba było sobie wspierać.
I pączka, jak to było przed ambasadą Wielkiej Brytanii.
A jak mógł, to poprosił nawet i mówi: chodź, mam obiad, poczęstuję cię, mam ziemniaki, mam może jakieś mięso, gulasz, zjedz z nami, wędrowcze.
Jest z nami kolega Artur Kowalski. Ja bardzo proszę o podejście i zabranie głosu.
Nie, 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 dziękuję, dziękuję.
Pozdrawiamy kolegę Artura.
Pozdrawiam, ale dziękuję.
Szanowni Państwo, będziemy kończyć, bo tutaj wszystko zostało. Chyba ktoś jeszcze zabrać chce głos. Panowie, panie obecne.
Ja mam pytanie takie, czy Rada Kamracka, kamraci będą popierali albo w ogóle wezmą na swego przywódcę pana Brauna?
Rada Kamracka to jest głos, który należałoby się zapytać Rady Kamrackiej.
Aha, a to, dobra, nie wszystko wiem, nie wszystko rozumiem.
Popieranie pana Brauna z naszej strony zawsze występowało, dlatego że pan Grzegorz Braun jest jedynym posłem w parlamencie polskim, który zachowuje się w tej chwili godnie i jeszcze próbuje dbać o resztki polskiego interesu narodowego.
Aha.
Natomiast same popieranie działania to nie znaczy popieranie partii. Ta decyzja zapadnie i będzie procedowana w przyszłości. To również zależy od postawy Grzegorza Brauna i jego organizacji. Czy jest gotowa służyć ruchaczom narodowym i układowi jakiejś dziwnej, neotworzącej się partii po prawej stronie od PiSu, ale będącej przybudówki PiS-em, czy chce działać z prawdziwymi Polakami, którzy z imponderabilia i wartości niosą w Polsce.
Co to znaczy, przepraszam?
Proszę sprawdzić.
Najważniejsze rzeczy, imponderabilia, najważniejsze rzeczy.
Najważniejsze rzeczy, które nie podlegają dyskusji.
Podstawy programowe.
Aha, bo ja,
Dziękuję bardzo.
Ja mam pytanie.
proszę pana, bo ja, przepraszam, jeszcze dokończę, bo ja podpisałem listę, żeby powstała partia Kamraci, ale w takim razie oficjalnie wycofuję swoją kandydaturę. I życzę i wszystkiego najlepszego.
I nigdy pan nie był brany pod uwagę jako kandydat. Dziękuję bardzo.
Wszystko dobrego.
Szanowni Państwo, ja przypomnę, że na samym początku plany były bardzo skromne, żeby rozszerzyć Stronnictwo Narodowe. Okazało się, że większość ludzi po pierwsze się nie interesuje tym tematem, chcą nowej partii, chcą nowego środowiska i to wszystko Wojciech Olszański wielokrotnie mówił. I proszę pamiętać, że podstawą są oddolne, małe grupy, ponieważ partia, czy będzie duża, czy kilka partii, czy będzie jedna, Partia składa się i każde środowisko składa się z oddolnych, małych, lokalnych grup.
Trzeba przypomnieć proste słowa Wojciecha: odbijamy Polskę od dołu.
Polskę od dołu.
I dla nas
I tutaj jest pole do popisu. Arturze, przypomnę ci, że jesteś razem z nami. Ostatnio się pokłóciliśmy za pomnikiem Dmowskiego, ale no tak.
nie robimy takiego tematu, natomiast co innego jest istotne. Szanowni Państwo, zrozummy to, że niektórzy dziwnym trafem widzą Grzegorza Brauna jako Konfederację.
Gorycz przez niego przemawia.
Przypomnę, że Grzegorz Braun to jest Konfederacja Korony Polskiej, czyli jedna partia w organizacji trzypartyjnej, która nazywa się Konfederacją, i popieranie Grzegorza Brauna, a w zasadzie popieranie jego uczciwości, działalności poselskiej, w której walczy o godność Polaków i o wartości, które powinny być reprezentowane, nie wolno w żaden sposób przekładać na poparcie dla Konfederacji jako takiej. My popieramy tego człowieka i tylko i wyłącznie jego działania w momencie, w którym walczy o Polskę.
Zgadza się. Natomiast pod względem politycznym nigdy nie słyszałem, żeby Osadowski, żeby Olszański...
I jeszcze jedna bardzo ważna...
Chwileczkę, pozwól, skończę myśl, to jest bardzo ważne.
Dobra.
Ani tym bardziej ludzie Stronnictwa Narodowego nigdy nie wzywaliśmy do wstępowania do partii Grzegorza Brauna.
Nie, nie.
I to nie było tak, że to my popieraliśmy Brauna, to Braun popierał, przynajmniej werbalnie, nas. To Braun przyznawał się do naszych wartości, to Braun przyszedł na Marsz Dmowski na zamek. To jest bardzo ważne, żebyście Państwo wiedzieli po kolei. Ja na przykład ja bardzo lubię Bustowskiego, bardzo go wysoko cenię i uważam, że jest naprawdę świetny w tym, co robi, jeżeli chodzi o polską żywność. Natomiast zepsuł mi mój marsz, bo to ja się bardzo utożsamiam z tym marszem i dla mnie w sytuacji, jeżeli przychodzi Braun, Braun przyszedł po to, żeby poprzeć Marsz Dmowski na zamek i chwała mu za to. Nikt nie powiedział, że my popieramy Brauna różnego rodzaju konotacje. O konotacjach Brauna takich czy różnych ja wiele razy mówiłem, wtedy kiedy i będę jeszcze mówił, bo jest czasami na to miejsce i czas. Teraz obecnie trzeba pamiętać, że Braun w 2015 roku, kiedy Duda był wybierany na prezydenta, i to jest jakieś przyłożenie ręki do układu z Dorotenstrasse, Braun nie poparł naszego stanowiska, żeby nie popierać ani Dudy, ani Komorowskiego, bo takie było stanowisko patriotów polskich. Nie ani ten, ani ten, to nie są nasi przyjaciele. Braun poparł Dudę wtedy, w 2015 roku.
Ale najważniejsza rzecz.
I teraz można mu to wypominać. I teraz, <clears throat> no,
Ale moment, Geniu, myśmy nigdy nie powiedzieli, że panie Braun, popieramy pana bezwarunkowo.
dokładnie.
Wskazujemy na pewne zachowania i mówimy, dziękujemy mu za to, że jako jedyny poseł, nieważne jakie były jego sympatie, jako jedyny poseł dostrzegł to, że zostaliśmy zatrzymani po Kaliszu w sposób absolutnie haniebny i bezprawny i wstawił się za nami. I jako jedyny poseł wstawia się za Polakami w momencie, w którym próbowano nam wprowadzić zamordyzm covidowy, w momencie, w którym próbowano nam wprowadzić zamordyzm szczepionkowy, w momencie, w którym Polaków się grabi, zamyka się polskie kopalnie, odbiera się Polakom złoża. To jest jedyny Polak w Sejmie w tej chwili, poseł, który walczy o te sprawy. Przypomnę również, że Grzegorz Braun w dyskusji, która była prowadzona kilka lat temu w programie pod tytułem Ring, prowadzony przez Marcina Rolę, rozmawiał jak to się nazywał? Chcę wasz hajs. Rozmawiał z rabinem niektórych Żydów polskich, zwiącym się Chce wasz hajs. Nie, jak on nie?
Szewach Weiss.
Szewach Weiss, tak? I jako jedyny Grzegorz Braun pocisnął go i rozmawiał z nim nie jak goj z Żydem, tylko jak wyższy tego Żyda, nawet nie jak równy z równym.
Były ambasador Izraela w Polsce.
Więc jeżeli chcecie tak szybko oceniać, to przypomnijcie sobie również ten materiał, bo on jest bardzo ważny i kluczowy. Jeszcze raz, wsparcie dla Grzegorza Brauna idzie za jego czyny, a nie dla partii Konfederacji.
Znaczy ja pierwszy raz słyszę, że my wspieramy Brauna, bo ja ani razu Brauna nie wspierałem.
Ja mam pytanie.
Ja tutaj nic, ale ja nigdy Brauna nie wsparłem, nawet mu nigdy nie podziękowałem za jego czyny.
Jego czyny, podkreślam.
Nie słyszałem, żeby też Rada Kamracka podziękowała Braunowi za cokolwiek, kiedykolwiek.
To jest tyle.
Ja tylko tyle wiem, że Braun sobie robi kampanię na pewnych rzeczach i daj mu Boże zdrowie. Jest to w pewnych sprawach korzystnych, może być oceniany dobrze, to jest polityka.
Ale ludzie, to jest polityka. Polityka polega na tym, że ludzie robią tak.
Natomiast, żeby było jasne, polityka polega na tym, że tworzy się partia kamracka, do której trzeba się zapisywać i którą trzeba popierać. Jest Stronnictwo Narodowe, które już dawno jest i trzeba się było dawno niego zapisać. Niektórzy się zapisali. Jest Związek Słowiański. Ostatnio żeśmy się dowiedzieli ciekawej rzeczy, że Siwak napisał w jednej ze swoich książek, że są dwie partie słowiańskie i obydwie prowadzone przez Żydów.
Tak.
I napisał kłamstwo, bo się okazało, że Tejkowski, krążą o nim plotki, że nie jest Żydem, nie jest synem powstańca wielkopolskiego i to ultraendekiem, takim w ogóle zwichrowanym w kierunku...
Bo się... Zostawmy plotki.
Ale nie, chwila, chwila.
Zostawmy plotki. Bo te plotki są niepotrzebne.
No bo jeżeli plotki, chwila, poczekaj, jeżeli plotki...
Jeżeli jedąca karawana będzie się zajmowała ujadającymi psami, stanie.
Moment, Siwak to jest bardzo ważna osoba, świętej pamięci, powtórzył za kimś oszustwo, nie plotki, tylko oszczerstwo, kłamstwo, bo się okazało, że również pan mecenas Rynkowski nie jest żadnym osobą narodowości żydowskiej, tylko Polakiem jest, czyli ktoś ryje pod organizacjami narodowymi i żeby zdezawuować Polaków, nazywa ich Żydami. I to się wydarzyło, jest to zapisane. No, niestety Siwak jest to osoba świetlana, bardzo porządny człowiek był, Prawda, świętej pamięci. Natomiast dał się w tej sprawie wpuścić maliny. Trzeba dojść, kto go wpuścił, jak to się stało, dlaczego to się stało. Tutaj trzeba pamiętać, że to się będzie powtarzało. Są zarzuty wobec różnych działaczy, narodowców podnoszone.
Gienek, skończmy z tym.
Nie skończymy z tym, ponieważ wróg,
My niekoszerne świnie polskie.
to nie my te zarzuty stawiamy, to robi wróg.
Ale my niekoszerne świnie polskie, powiem wam tyle. Idziemy do przodu i nie wrzucamy i nie redukujemy biegu, tylko idziemy naprzód. Jak mówią klasycy, jak mówią trenerzy osobiści, do przodu na pełnej piździe. Nie hamujemy się ani na chwilę. Pamiętajcie o ważnej rzeczy. Walczymy o przyszłość Polski, która dzieje się dzisiaj, tu i teraz. Ja zachęcam wszystkich do wstępowania do organizacji kamrackich, do partii kamrackich, do oddziałów mniejszych, większych, które istnieją w całej Polsce. Zapamiętajcie, ani na chwilę nie wolno nam stanąć, bo oni, tamci, cały czas prą do przodu i realizują swój program, a my musimy dbać o nasz program. Program propolski, program, który będzie niósł ideę narodową, ideę, w której Polak w Polsce jest gospodarzem na własnej ziemi, w której ustala zasady, w której jest na uprzywilejowanej wręcz pozycji, a nie na pozycji gorszej niż inwestorzy na przykład z zagranicy. Bo Polak w Polsce da sobie doskonale radę. Ma mieć tylko równe zasady jak inni. Nie gorsze, jak w tej chwili. Jak na przykład wchodzi kontrola skarbowa na Olimpię i karani są tylko polscy przedsiębiorcy. Są tam muzułmanie, Ukraińcy, Azerzy, są Rosjanie, Białorusini. Ich się nie czepia, tylko Polaków. I tak nie może być. Polak Polakowi zgotował ten los, ale Polak nie Polakowi, który na to napuszcza, odpłaci się. Partia Kamracka jest w organizacji, jest zgłoszona. Za chwilę będziemy organizowali struktury jawne, ogólnopolskie. Wstępujcie w nie, działajcie, dbajcie o swój naród, o swoje dzieci. Musimy pamiętać o tych, którzy przelewali własną krew za to, żebyśmy żyli w wolnej ojczyźnie i musimy pamiętać o tym, że w przyszłości nasze dzieci mają też żyć w wolnej ojczyźnie, a nie w kraju niewolniczym poddanym Unii Europejskiej, która wprowadza nam degrengoladę, wprowadza zniszczenie, moralny upadek i naciski, odpowiedzialność finansową ogólnoeuropejską, ale brak środków z tego płynących. Już teraz widzimy, że płacić musimy składki do Unii, ale zwrotów środków nie dostajemy. Już teraz widzimy, że bardzo chętnie środki europejskie wydawane są na Niemcy, Francję, głównych rozgrywających w Europie, ale nie na inne kraje. Już teraz widzimy doskonale, że Polska miała wstąpić do Unii Europejskiej na zasadzie nicejskiej, gdzie nasz głos miał być bardzo silny, porównywalny z głosem niemieckim, A przerwano wszystkie negocjacje i weszliśmy na układzie lizbońskim. A wielki Bobo, który kawałek stąd stoi na pomniku, Kaczyński, podpisywał to, oddawał naszą suwerenność. To są zdrajcy. To są zdrajcy, którzy muszą za to zapłacić.
Mam pytanie, kiedy będzie rejestrowana partia kamracka?
Koniec. Partia kamracka została zgłoszona i czekamy na potwierdzenie rejestracji i zgodę od sądu, że jest wszystko w porządku.
No.
Potwierdzenie statutu, przyjęcie tego.
Jest Wydział Cywilny Rejestrowy Sądu Okręgowego w Warszawie, który jest instytucją właściwą i trzeba przyglądać się, bo oni mają stronę oficjalną i jeżeli przyjmą partię kamracką jako partię zarejestrowaną, partia dostanie numer i pojawi się na stronie, bo to jest z automatu tak się dzieje.
Pojawi się automatycznie wpis, tak. Czołem Wielkiej Polsce i pozdrawiam w imieniu Wojciecha i powiem tak.
Czołem Wielkiej Polsce.
Niech duch Wojciecha będzie z wami.
Tak jest. Proszę Państwa, czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos?
Ktoś?
Dowódco, zgłaszam tutaj, zwracam się do pana dowódcy. Prosimy tylko o pozwolenie, bo jakbyśmy mogli jechać jednym autem, to szybko to zbierzemy. Dobrze, możemy? Mamy zgodę. Dobrze, słuchaj, masz wieźć autem.
Szanowni Państwo, nie wiem, zakończ to.
Skończymy zgromadzenie.
Proszę Państwa, tak jak mówiłem, oficjalnie składam wniosek do sądu, żeby mój głos był wycofany z tej listy kamrackiej, bo nie może być tak, że człowiek, który głosuje przeciwko Polsce, polskim interesom, będzie moim przywódcą. W życiu na to. Do tej pory nie pozwoliłem sobie na to i w dalszym ciągu sobie nie pozwolę na to. Nie ma takiej możliwości. A piękne słówka niech zostawi dla siebie i swoich zwolenników, tych, którzy koniecznie widzą jakieś super interesy. Super, podkreślam, nie po polsku mówię super, specjalnie. I żeby to wybrzmiało, żeby nabrało ważności. To wszystko. Kto chce, niech sobie idzie za panem Braunem, szczęść Boże i takie inne rzeczy. I niech dalej będzie oszukiwany. Chce być oszukiwany, nikomu nie bronię. Ale ja na to się nie piszę. Pozdrawiam wszystkich. I patrzcie się na czyny. Owszem, słuchajcie wszystkich, którzy mówią od lewa do prawej, bo czasami im się coś wymsknie, prawdę powiedzą. Ale przede wszystkim patrzcie się na czyny. Pozbawił nas dochodów na wiele pokoleń naprzód. Ja miałbym za nim głosować, za nim stać, za nim coś robić? <laughs> W życiu. Nie jestem taki frajerem. Może jestem naiwny, ale nie jestem aż taki frajerem.